Związek z toksyczną dziewczyną nie kończy się rozstaniem. On się kończy tym, że budzisz się pewnego dnia i myślisz, kiedy dokładnie przestałem być sobą. Na początku jest oczywiście bajka. Ona pisze, jesteś inny niż wszyscy. Tacy faceci jak ty to wymierający gatunek. A ty w głowie, no to pięknie, w końcu trafiłem na tę jedyną. Codziennie wiadomości, telefony po nocach. Chce się widzieć non-stop. Myślisz, ale mnie kocha. Nie, bracie, to nie miłość, to love bombing. Pierwszy red flag. Odwołujesz spotkanie, bo masz pracę, trening, rodzinę, a ona od razu z fochem. Widzę, że nie jestem dla ciebie ważna. I zamiast powiedzieć, ogarnij się, ty zaczynasz się tłumaczyć jak dzieciak przed wychowawczynią. W tym momencie uczysz się, że twoje życie to potencjalna awantura. Potem wjeżdża zazdrość na pełnej. Kto to jest ta Ania na twoim Instagramie? Koleżanka z pracy. Mhm. Ciekawe, że wcześniej o niej nie mówiłeś. I już wiesz, każda kobieta w twoim telefonie to osobne przesłuchanie na komisariacie. Przestajesz pisać z koleżankami, ukrywasz znajome, kasujesz rozmowy. Nie dlatego, że coś robisz, tylko dlatego, że nie masz siły na kolejną dramę. Każda kłótnia wygląda tak samo. Ona odpala emocjonalny granat. Ty próbujesz normalnie gadać, ona krzyk, płacz, trzaskanie drzwiami, grożenie odejściem. Ty przepraszasz za rzeczy, których nawet nie zrobiłeś. Wjeżdża gaslighting, ty przesadzasz. Ty masz problem. Ty mnie ranisz swoim tonem. I nagle zamiast pytać, czy ta relacja ma sens, zaczynasz się zastanawiać, czy ja jestem nienormalny? Problem nie jest w tym, że jesteś zły. Problem jest w tym, że nie umiesz postawić granicy. Łapiesz się na tym, że zanim coś powiesz, kalkulujesz. Zanim gdzieś pójdziesz, układasz alibi. Zanim odbierzesz telefon, bierzesz głęboki wdech, bo nie wiesz, czy usłyszysz hej kochanie, czy a z kim ty kochana jesteś? To już nie jest związek, to jest emocjonalny etat. Jesteś terapeutą, bankomatem i workiem treningowym w jednym. A po każdej wojnie najlepszy seks w życiu, łzy, przeprosiny. Ja już nigdy tak nie zrobię. Musisz mnie zrozumieć, ja dużo przeszłam. I ty w to wchodzisz jak bohater. Ja ją naprawię, ja będę inny niż wszyscy. Nie naprawisz, bo to nie ty jesteś popsuty. Na końcu zostajesz z rozwaloną samooceną, pokłócony z kumplami, bez granic, bez jaj. A ona odchodzi mówiąc, ty nigdy mnie tak naprawdę nie kochałeś. Ironia. Im bardziej się starałeś, tym mniej cię szanowała. Zapamiętaj, bracie. Toksyczna dziewczyna nie niszczy ci życia sama. Ona tylko wciska gaz. Ale to ty otwierasz drzwi. Sadzasz ją za kierownicą. I jeszcze zapinasz jej pas. Jeśli w związku musisz się tłumaczyć za samo istnienie, to nie jest sygnał, żeby się bardziej starać. To jest sygnał, żeby wstać, wyjść i zamknąć za sobą drzwi.